sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, kurde, jedzie samochód z przodu. Jest osiem dych. A, ktoś jedzie, no osiemdziesiąt pięć było. <laughs> Tylko kurde, mój prędkościomierz do góry nogami pokazuje <laughs> od przeciążeń drugą stronę. Oszukany, no. No, no myślę, że dziewięć dych jest jak najbardziej realną prędkością dla takiej omżetki. Co zobaczymy. O, normal view. osiemdziesiąt trzy kilometry na godzinę było. I siedemdziesiąt dziewięć <laughs> setnych, czy tam dziesiątych. Także no. <laughs> No ale wiecie, siedem dyszek i się zgadza z, z prędkościomierzem nawet oryginalnym. Także nice. Good nice.